Jestem coraz bliżej samotni. Tu już jest nawet wejście chyba do samotni. Ale zaintrygował mnie port i stajnia. Muszę podejść bliżej. Złapałem karpia. Gołymi rękoma. Kto tak umie?
Chcesz wynająć łódź? Mogę cię zabrać do każdego portu na wybrzeżu.
Nie, dziękuję, ale warto mieć port w szybkiej podróży.
Wiesz, smok znowu zaatakował. Tym razem w Gaikin.
No to wiem. Panie kolego.
W tym magazynie nie ma nic, co mogłoby cię interesować. Więc lepiej będzie, jeśli stąd pójdziesz.
Czyli jest tam coś ciekawego.
To centralny magazyn Kompanii Wschodniocesarskiej. Wszystkie ich transporty trafiają tutaj. Niestety nie jest ostatnio zbyt często używany. Tak czy inaczej, nie masz tutaj wstępu. Skąd miałbym to wiedzieć? Jeśli chcesz pomóc, możesz udać się do Wichrowego Tronu i porozmawiać z Ortusem Endario. On tutaj rządzi. Do następnego razu.
Szczerze mówiąc, trochę mnie to przerasta. Ile ja tu mam aktywnych zadań? To jest trochę męczące dla mnie. Trochę tego za dużo. Dobra. Teraz jeszcze do stajni.
Jakieś kłopoty?
Aż skąd? A co on tu śpi?
Pomów z Gejmundem, jeśli chcesz konia. Albo z Katlą, jeśli szukasz pracy. Nie cierpię jej. Każdy mi współczuje, więc nie traktują mnie źle, ale...
Moi rodzice służyli w Legionie. Wpadli w zasadzkę. Katla mówi, że da mi jeść, ale muszę na to zapracować. Doglądam zwierząt, załatwiam sprawunki. Takie tam różne.
No i dobrze.
Chyba mogło być gorzej, tylko że mam już dosyć spania w stajni. Chcę mieć prawdziwy dom, prawdziwych rodziców, a nie takie coś.
No trudno.
W porządku.
Nie masz źle. No dobra. Czy ja tam jakoś dojdę? Chyba dojdę. Spójrzmy. Tu chyba, o, pod górkę i jakoś wejdę do miasta, tak mi się wydaje.
Niech zgadnę. Ktoś ci ukradł słodką bułkę.
Tak jest, prosto do samotni. No to będzie łażenia po mieście. Drugie duże miasto.
Jeżeli przybywasz do samotni, aby wstąpić do Legionu, to porozmawiaj z Rikkiem. Jeżeli nie, to unikaj kłopotów. Albo skończysz jak Rogwir.
Nie znam Rogwira. Czy to prowadzi donikąd? Tak, prowadzi donikąd. Hello, isn't me you're looking for?
Nie mogą skrzywdzić wujka Rogwira. Powiedz im, że on tego nie zrobił.
Przed chwilą o tym gadali.
Na stanowiska.
Svari, musisz iść do domu. Idź do domu i siedź tam, dopóki nie zjawi się twoja matka.
Na co czekasz?
Zdrajca!
Powiedz jej, że jej wuj jest gnidą, która zdradziła najwyższego króla.
Co?
Powinna o tym wiedzieć, Adwarze.
Słyszałem o tobie i twoich słodkich słowach.
Rogwirze, pomogłeś Gromowładnemu ujść z miasta, gdy zamordował najwyższego króla Torryga.
Nie teraz.
Tak się nie robi.
Otwarcie bramy Ulfrikowi było aktem zdrady wobec ludu samotni.
Zgadzam się.
Nie ma prawa przemawiać!
Nie było żadnego morderstwa.
Kłamca!
Ulfric wyzwał Torryga. Pokonał najwyższego króla w uczciwej walce. To nasza tradycja. To starożytny obyczaj Skyrim i wszystkich Nordów.
No, o tym nie słyszałem. Takiej wersji wydarzeń. Czy mogę go uratować? Mogę.
Dziś wyruszam do Sovngardu.
Ale chyba nie chcę.
Ale z ciebie wartownik!
Czy to wszystko? Czemu wszyscy na mnie patrzą?
Nie teraz.
Mogli to jeszcze trochę przedłużyć. Zasłużył na wolniejszą śmierć.
Rogwir, dlaczego musiało do tego dojść? Wciąż nie mogę uwierzyć, że wiedział, co robi, gdy otwierał tę bramę.
Facet otwiera bramę i ścinają mu makówkę? Coś mi tu nie gra.
Kiedy wreszcie będę mógł wypatroszyć któregoś z tych cholernych rebeliantów?
To nie ja.
Nie jesteś przypadkiem najemnikiem, co? Mam mały problem do rozwiązania.
To czekanie.
Zachowuj się należycie w moim mieście, przyjacielu. Widok tego tu uderzającego topora jest doprawdy straszliwy.
Czyli mamy to kata.
Pierwszy raz w mieście? Jeśli potrzebujesz noclegu, idź do mrugającego ślizgacza. O, przyszedł. Nie wiem, czy to sprawiedliwa kara za... Nie mogło paść na milszego faceta. Słuchaj, dorastałem razem z Rogwirem. Z nim i kilkoma innymi dzieciakami. Nie mam pojęcia dlaczego, ale kiedyś powiedziałem Rogwirowi, że ją lubię. To nie był. Od tego momentu, gdy tylko Vivien była w moim pobliżu, czynił wszelkie starania, by mnie upokorzyć.
O, nieładnie.
Bił mnie, wylewał miód na głowę, robił wszystko, co tylko mógł. Jasne, byliśmy tylko dziećmi, ale Rogwir nigdy nie wyzbył się ani tej infantylności, ani okrucieństwa. A więc, czy był honorowym Nordem? Bzdura. Jarl Elisif sprawiedliwa. Biedna kobieta. W jednej chwili straciła męża i króla. Cholera! Przypomniało mi się, że mam coś dostarczyć jej zarządcy. Wyświadcz mi przysługę i dostarcz to do błękit... Ja? Jestem jego... Cóż, no tak. Mrugający ślizgacz jest własnością mego ojca, ale to rodzinny interes, więc gdy on kopnie w kalendarz, ja przejmę pałeczkę.
I tak już skończyłem.
Jałmużna dla... Masz może trochę złota? Byłem jednym z najlepszych zwiadowców w Legionie. Zgubiłem swój hełm w jednej ze starych jaskiń. Mój śliczny, śliczny hełm. Naprawdę możesz? Na pewno bym się ucieszył. Mógłbym pokazać ci w zamian kilka sztuczek, których używałem, gdy byłem zwiadowcą.
Wiesz, mrugający ślizgacz to nie tylko najlepsza gospoda w samotni.
Tak, tak.
To także jedyna gospoda.
No, trzeba zwiedzić miasto. Zobaczymy co i jak. To co to będzie? Dobra, sprawdzę z ciekawości, gdzie te schody prowadzą. O, do Skyrim. W dół to Skyrim, a w górę? Zamek. Wziąłem tacę, serio. I kielich. Dobra, muszę to wywalić. Taca upuść. Puchar. No i pięknie. Chociaż daleko nie zaszedłem. No, a w sumie i dobrze, nie ma czasu na głupoty. No dobra, i druga część miasta. O! Darmowy por. Zawsze. I ziemniaki. Niam, niam. Taka wyżerka. Por z ziemniakami.
Dobra, to jest druga część miasta. Słychać te kanały. Jeśli dobrze pamiętam, tutaj jest Gildia Złodziei w tych kanałach. Dlatego tak zwracają na siebie uwagę. No ale w Skyrim nie grałem dawno. Jeszcze też pewności nie mam. Sery to ja lubię.
Stój, złodziejski śmieciu!
O, o.
Witaj, dziecko. Niech Arkaj błogosławi cię długim życiem. Całe życie. Praktycznie. Sądzę, że jestem tu, by chronić to miejsce przed ciemnością. To miasto ma długą historię. Moje księgi opowiadają historię. Nie miej wątpliwości. Nie. Masz na myśli Rogwira. Tak. Wystosowałem prośbę do kapitana Aldisa. Pozwolił, aby Rogwir miał godny Norda pogrzeb zgodnie z tradycją samotni.
Cieszę się.
Z rozkazu Jarla nakazuję ci stać.
Za co?
Mądryś. Pójdziemy do zamku. Skonfiskujemy wszelki
No nie.
Arkaj pobłogosławi cię długim życiem.
skradziony towar i będziesz wolny. Po zapłaceniu grzywny, naturalnie.
Jedną rzecz ukradłem. Nie, wczytuję grę. Wszystkie kradzione rzeczy mi zabrali.
Teraz pamiętam. Od niedawna należysz do towarzyszy. I co robisz? Podajesz im miód?
Pewnie mi wczyta ten moment, jak już po złapaniu na kradzieży. What? Nie, nie, nie. Halo, halo. Gdzie tu jest wczytanie gry? Komnata umarłych. Tak, proszę mi to wczytać. Wrócę do was, jak będę w tym samym momencie, czyli po przeszperaniu komnaty umarłych. No dobra, zszedłem z tych schodów i widzę, że jest tu zejście do piwnicy. I mamy tutaj katakumby samotni. Trzeba zwiedzić, prawda? Zdecydowanie coś tu jest nie tak, skoro szkielety używają. Swoją drogą ciekawe, jak on to ciało pochował, jak tu pełno szkieletów agresywnych krąży. I co, i to wszystko? Takie niejakie katakumby? Zawiodłem się. No dobra, lecimy dalej. O, tu wszedłem tędy chyba, no.
Och, panie, to twój czas i możesz z nim robić, co ci się żywnie podoba.
Trochę się zgubiłem. Ale chyba w tą stronę powinienem iść. Posiadłość do kupienia. O, Akademia Bardów, proszę bardzo. Może i w sumie się wybiorę do Akademii. Gdzieś tu była misja na ten temat.
Niech będzie. A co? Albo nie, dobra, skończę zwiedzać miasto najpierw. Po kolei. Dużo domów to jest ogólnie. No, ale w nocy nie będę się włamywał do domów. Lepiej w dzień wejść. Mniejszy, jak to mówią młodzi ludzie, albo mówili kiedyś, przypał. Ta beczka ma jakiś znaczek. Podejrzany. Dobra, za dużo o tej porze nie zwiedzę. O, ale błękitny pałac, spoko. Dobra, tu jest ten pałac. To jak tu wejść do samotni? To tędy się nie dało wejść do samotni? Może ją. Dobra, z racji na pogodę, przepraszam, na godzinę, zacznę od Akademii Bardów. Bo widziałem, że jest otwarta. To było tu? Tu.
Witaj w Akademii Bar. Miło spotka. Wiedz, że wiele... Gdy to możliwe, prosimy naszych uczniów o wykonanie pewnych zadań. W twoim przypadku mam zadanie w pełni pasujące do ambitnego kandydata na barda. Elisif zabroniła przeprowadzać spalenie króla Olafa. Uroczystość organizowano. Aby ją przekonać, będę musiał odczytać strofę króla Olafa, która jest częścią Edy, żyjącej historii Skyrim. Tak, Giro, nasz historyk, twierdzi, że część Edy traktująca o królu Olafie chce z twoją pomocą odzyskać ten utwór. Niezbyt, ale dla... W tej wojnie nie ma bohaterów. Nie będzie zwycięzców. Jeśli szukasz dobrego tematu dla barda, zainteresuj się smok. Przez następne 1000 lat Skyrim zmieni władcę jeszcze stuzin razy. A po... Niewiele, jeśli mam być szczery. Ich powrót zszokował wszystkich. Giro Germain ma... Myślę, że Giro najlepiej zdoła ci wyjaśnić zarówno to, jak i historię Jak zapewne ci wiadomo, mąż Elisif wciąż jest pogrążona w żałobie i uważa, że uroczystość, podczas której zostanie spalona kukła króla, jest nietaktowna.
Też tak myślę.
Próbowałem ją przekonać, że uroczystość liczy sobie całe wieki. Myślę, że strofa króla Olafa może nam taki dowód zapewnić.
Okej.
Przekonałeś mnie.
Powodzenia w poszukiwaniach strofy.
Strofa króla Olafa. Zobaczmy na mapie.
Powodzenia w
Chyba gdzieś... O, tu. To nie tak daleko w sumie.
poszukiwaniach strofy.
Miło spotkać dobrze zapowiedziane. No cóż, jesteś we właściwym miejscu. No cóż, jesteś we właściwym miejscu. Wysyła cię po strofę króla Olafa. Dobrze. Strofa była wkładem Sfaknira w tworzenie Eddy, czyli wiecznie żywej kroniki Skyrim. Strofa krytykowała panującego króla Olafa. Przynajmniej tak sądziliśmy, dopóki rok temu nie przetłumaczyłem jednego ze Jeśli dobrze myślę, Sfaknir i strofa króla Olafa znajdują się w wytchnieniu umrzyków wraz z grobowcem samego króla.
Czy nic ciekawego.
Należy pamiętać, że w byciu bardem nie chodzi tylko o muzykę.
Książki o smokach miał mieć w pokoju.
Hej, ty tam. Ćwiczenia głosowe już zaliczone?
To jest pewnie jego pokój.
Zawsze. Przecież perfekcja wymaga zaangażowania.
Sporo nieprzeczytanych książek, więc zajdzie mi to chwilę. Zaraz wracam do was.
Tak, no dobrze.
Przeczytane, lecimy dalej. A, no ile to jest miejsca? Są pokoje, czyli nic ciekawego. Co tutaj ciekawego bardowie mogą mieć? No raczej nic. Bardzi, nie bardowie chyba.
Twój solowy występ jest za tydzień. Jutro chcę usłyszeć próbę, zrozumiano?
W tej chwili nie rozumiem, co mogłaby poprawić twoja rada. Jest bez zarzutu.
Ja o tym zdecyduję. A teraz wracaj do ćwiczeń.
Najpierw w dół. Dobra, pozwiedzam budynek i będzie czas na zakończenie tego odcinka. Nic ciekawego.
Co pani ma do powiedzenia? Pan, przepraszam.
Bardowie otrzymują Wyglądasz nieco solidniej niż większość tych elegancików tutaj.
A, dziękuję panu. Pan kucharz wydaje się być sympatycznym człowiekiem. Dlatego mu nic nie ukradnę. Chyba że kawałek sera, no bo ser lubię. O.
Dobrze, spróbujmy czegoś zabawniejszego.
Dzień dobry.
Proszę, Atafie.
Ragnar Czerwony, zuch chociaż drań, odwiedził nie naszą grań.
Tak lepiej, Atafie.
Najmłodszy bard w Akademii Bardów.
Musisz bardziej zaakcentować Ragnar i czerwony.
Do usług.
Pamiętaj, to ty masz oddać te pieśni, rozpalić widownię, wciągnąć ją w nurt dźwięków. Pokochają cię za to.
Pięknie, pięknie pani to tłumaczy.
Bardzo dobrze. Ćwiczmy dalej.
No cóż, za wiele tutaj nie ma. Za wiele się nie wydarzyło.
Ej, ty tam. Ćwiczenia głosowe już tym razem przećwiczymy dobry. Pijemy za naszą młodość, za płynący jak wino.